Wigry Olimpia zero do zera. Złe teraz wybicie jednego z zawodników Wigier. Może to się naprawdę źle skończyć dla Suwalczan. Martin Dobrotka teraz źle wybitą piłkę, teraz niepewnie Hieronim Zoch wyszedł, no i mamy rzut karny. Że zdecydować o wyniku tego spotkania. I Wigry chociaż są faworytem, to teraz za chwilę mogą przegrywać. Embalo kontra Zoch, Embalo, Embalo, Embalo! Wyczuł Hieronim Zoch tutaj tę sytuację, ale strzelenie Embala było na tyle mocne, że tutaj nie miał za wiele do powiedzenia. Coraz większą liczbą zawodników atakują Suwalczanie, ale Olimpia broni się naprawdę bardzo skutecznie, no i ma już naprawdę mało czasu drużyna suwalskiej Wigier na to, aby coś jeszcze w tym meczu zwalczyć, ale jeszcze uwaga, groźnie w polu karnym, zamieszanie i mamy jeden do jednego, proszę Państwa. Jeszcze będziemy mieli emocje w tym spotkaniu. osiemdziesiąta siódma minuta spotkania i Kacper Wełniak strzela na jeden do jednego, no coś niesamowitego.